Dźwigam kolejny, kolejny okres tą koronę. No, chciałabym już naprawdę ją tak oddać w dobre ręce i są bardzo fajne kandydatki w tym roku. Ja już nie wiem, czy ta Miss będzie wybrana 2013 czy 2014, bo ja jestem Miss 2012, z 12 roku, w 2014 roku. Więc to jest już kawał czasu i tak naprawdę nie wiem. TVP odmówiło transmisji z różnych przyczyn, nie do końca mi znanych. I nie wiem, kiedy będzie kolejna edycja wyborów Miss Polonia.
Nie ma żadnych przecieków, że to wiesz, 2 miesiące czy rok?
Nie wiem, albo maj, nawet słyszałam ostatnio, że grudzień, więc już...
A myślisz, że jest taka szansa, że tego w ogóle nie będzie?
Nie, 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 nie. Uważam, że będzie, bo to jest najstarszy konkurs, konkurs z tradycjami, który ma swoją renomę i konkurs się odbędzie. Tutaj chodzi bardziej teraz o transmisję i o to, która telewizja to wyemituje. Może moja.
Może twoje, ale wiesz, mówisz o tym, że to jest ciężko nieść tą koronę i byś się chętnie jej pozbyła.
Tak, no bo wiesz, tak cały czas patrzą ci na ręce, jesteś osobą na świeczniku, musisz być takim przykładem dla wielu osób. Jest to w jakiś sposób trochę ogranicza cię w działaniu. Ja, tak jak już teraz jesteśmy tutaj na ramówce, mam nowe projekty, nowe wyzwania i chciałabym gdzieś też sobie trochę odpocząć od tego miskowania. To też jest kawał ciężkiej pracy.
No to jeszcze takie mało dyskretne pytanie, ale wiesz, no zawsze byłaś pod opieką biura Miss Polonia i pytanie, czy w związku z tymi aferami, które były niedawno, nie ucierpiałaś w żaden sposób?
Ja nie ucierpiałam. Moja współpraca z panią Małgorzatą Herde, która została zatrudniona przez Biuro Miss Polonia, przebiegała bardzo pomyślnie.